Haul on the bowlin', the bully ships a rollin'. Haul on the bowlin', the bowlin', oh. Haul on the bowlin', Kitty is my darlin'. Haul on the bowlin', the bowlin', haul.
Witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku serii Assassin's Creed trzy Multiplayer. E, dzisiaj postaram się wam bardziej pokazać cele drużynowe. Dobra, e, zaczynajmy. Cele drużynowe. Może niech będzie szturm na artefakt, o ile mi coś znajdzie.
Looking for game sessions.
Ostatnimi czasy nie mam zbyt dużo czasu, więc filmy będą się pojawiały dość rzadko.
A new player has joined the game session.
Ale jednak postaram się je wrzucać tak często, jak tylko będę mógł.
A new player has joined the game session. Your team has taken the lead.
Dobrze, w szturmie na artefakt chodzi o to, by obronić swój artefakt i zabrać artefakt wrogowi. I trzeba go donieść do swojej bazy. Dobra, jedziemy.
Your objective is to steal the opposing team's artifact and carry it back to your base while protecting your own team's artifact.
Dobra, po nim. Kurde, kurde, ja nie ogarniam, co się teraz dzieje. O. Chodź tu. Może by go ktoś ocucił? Okej. No i znowu biegną.
The opposing team stole your artifact.
Co za...
Your artifact is back at your base.
Mm, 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 dobra, spróbujemy im ukraść artefakt, bo to widzę, że to jakieś noby. Które to levele? No niekoniecznie noby, ale biegają i biegają, więc...
You are now a target.
Kurde, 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 kurde. O.
The opposing team stole your artifact.
Zaczynam się czuć niepewnie.
You stole the opposing team's artifact.
Nie, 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 nie.
You dropped the opposing team's artifact.
Super. Włamanie do Animusa.
Your teammate stole the opposing team's artifact.
Leć, kolego, leć. Teraz go eskortujemy.
You are now a target.
No i tyle żeśmy go poeskortowali.
Your teammate stole the opposing team's artifact.
Huśtamy się? Chodź tu. Dobra, przynajmniej go odciągnąłem.
Honorable death.
O rany, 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 gdzie on jest? Szybciej, szybciej, kolego, szybciej. Okej, on już tu dobiegnie sobie.
You score.
O.
A new player has joined the game session.
Nie, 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 nie. No. Kurde. Kurde, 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 kurde. No, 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 no.
You have been stunned.
Nie, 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 nie. No i znowu mi kiepsko idzie, ja nie mogę.
Your artifact is back at your base. You are now a target.
Znowu mi podwinęli.
You are now a pursuer.
Dobra, odwołuję to, że to są jakieś noby. Stój!
Your artifact is back at your base.
No. I to mi się podoba. Ło, goddammit, goddammit.
Your teammate stole the opposing team's artifact.
Goddammit, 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 goddammit.
You stole the opposing team's artifact.
Get out of my way! Hmm, super.
One minute remaining. Your teammate stole the opposing team's artifact. You are now a target.
No, to teraz go eskortujemy.
You are now a pursuer.
Tam biegnie kolega. Cholera, cholera, zaraz będzie po nim.
Revenge.
Revenge, I like revenge.
thirty seconds remaining. You score.
No dobra, i tak wygramy. O!
The opposing team stole your artifact. You have been stunned. The opposing team dropped your artifact.
Jezus Maria, jak ja nienawidzę grać, jak nagrywam.
Your team has won.
Po prostu zawsze mi tak źle idzie. Niedługo postaram się zrobić też recenzję e, gry, m-, też przez multiplayer Stalker e, Czyste Niebo, która według mnie jest masakryczna. A czy tylko tryb multiplayer, bo sama gra jest w miarę fajna. E, ale nie zrobię jej teraz, ponieważ mam mały problem. Fraps nie chce mi nagrywać tej gry, nie wiem czemu. Ale jeśli uda mi się to rozwiązać, to prawdopodobnie powstanie taki, taka recenzja.
Dobra, nie. Teraz wyjdę i spróbuję wam pokazać yy, dominację. Oczywiście ja tutaj nie pokazuję wszystkich trybów, bo chcę wam zostawić, chcę wam zostawić frajdę, żebyście sami sobie zagrali, ale, yy, ale postaram się wam tłumaczyć <clears throat> wszystko, yy, żebyście wiedzieli, jak grać.
Looking for game sessions.
Próba połączenia z sesją.
A new player has joined the game session.
O, jest, dobra.
A new player has joined the game session. Your team has taken the lead. One of your territories is under attack.
Ты в задницу пошли, блин. Какого хрена вас нельзя было убить? Чмыри, блин.
Co to za ruskie gadanie?
Domination. Your objective is to capture and defend territories destroyed.
Zaraz, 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 zaraz. No, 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 ja chcę go ogłuszyć. Shhh. No. So close. So close.
You are now a target.
No.
A new player has joined the game session.
Kurde, teraz wszystko wrogie.
Honorable death.
No, przynajmniej teraz będzie nas czterech. Dobra.
You are now a
Teraz się skupiam, spróbuję
Ты
target.
coś przejąć.
дерьмо, блин. Слезь в своих палаток, чмо.
Cicho, Rusku. No rany boskie. Mnie ich matka nie... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ha, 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 nie trafił, nie trafił. Ale ja długo tutaj nie... Nie, nie jego, nie jego, nie jego! O, ludzie. Dlaczego ja zawsze jak zaczynam, to trafiam do drużyny, która przegrywa?
You are now a target.
Może nie zawsze, ale najczęściej. No i super, i super, i zaraz będzie po mnie znowu. Goń się!
Слышь, выключи свой спихач.
Your team has lost the lead.
No, Rusku, chyba coś powiedziałem.
Алло, слышишь, дерьмо?
Honorable death.
Спихач свой выключи. Блядь, подъехал ко мне, тут говно, блин.
Shut up, please, no one understands you, so please.
You are now a target.
Рот закрой.
Kurde.
You are now a target.
Dobra. Spróbuję inną bazę przejąć. O, pięknie panowie.
Your team captured a territory.
No, nareszcie. No, nie, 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 nie. Aha, gońcie się ze swoimi problemami technicznymi.
You have been stunned.
Masz.
You have been stunned.
No, a ten to co? Jezus Maria, nic nie widzę. Oślepłem. Dobra, teraz jedziemy na tamtą.
You are now a target. One of your territories is under attack.
To je obrońcie.
Warning, Animus hacked.
No bez jaj, znowu utraciły.
Your team captured a territory. You have been stunned.
No. Ludzie. Czy tak ciężko obronić jedno
One of your territories is under attack.
Слышь, ты в воздухе чмо кидаешься или чё?
terytorium?
Дерьмиша.
I said shut up, please.
You are now
Рот закрой, говнюк.
Warning, Animus hacked. Domination.
O, super.
Massacre. One minute remaining.
You are now a target.
Слышь ты, говно, блядь. Можешь свой свою манину себе в задницу засунуть и кайфовать.
Honorable death.
Тебе так нравится, чмо.
Jezu, jak ja nie lubię Rosjan. Z całym szacunkiem, ale po prostu ich nie lubię. Zawsze na, na każdym tej serwerze, nie tylko w tej grze, po prostu Rosjanie. Uhohoho. No nie.
You are now a target.
No i tak już przegraliśmy, ale może przynajmniej będzie jedna baza.
Your team captured a territory.
No i game over.
Your team has lost.
Niestety.
Команда ублюдосов, блин. Чмыри, выключи свои спекать, блин. И вот это говно будешь играть.
Nienawidzę tych Rusków. Dobra.
Ты кого трогаешь, блядь, чмо? Твое место в ногах, блядь, ноги лежи, понял?
To by było tyle. To by było tyle na...
Ты вечно должен ноги лизать, мне.
To by było tyle na dziś. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych recenzjach, może jakichś let's playach. Na pewno będzie let's play z gry World of Tanks z kolegą. Postaram się go zrobić jak najszybciej. Dobra, dzięki i na, do zobaczenia.